Chciałbyś lepiej słyszeć, nie komplikując sobie życia drogimi lub niewygodnymi aparatami słuchowymi? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze wzmacniacze słuchowe o najlepszym stosunku jakości do ceny, od dyskretnych urządzeń do codziennego użytku, po wygodne i łatwe w obsłudze modele przeznaczone dla osób z lekką lub umiarkowaną utratą słuchu. Przeanalizujemy jakość wzmocnienia, czystość dźwięku dzięki redukcji szumów oraz komfort użytkowania, aby pomóc Ci znaleźć idealny wzmacniacz słuchu. Nasz wybór opiera się na specjalistycznych porównaniach, które wyróżniają technologię wzmocnienia, trwałość oraz komfort użytkowania. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer 1. BRITGO. Wzmacniacz słuchowy BRITGO to nowa generacja kompaktowych i łatwych w użyciu rozwiązań słuchowych, stworzonych dla tych, którzy chcą poprawić swoje doznania dźwiękowe bez rezygnacji ze stylu, dyskrecji i komfortu. Dzięki ergonomicznemu i lekkiego designowi dousznemu urządzenie idealnie dopasowuje się do ucha, oferując wygodę nawet podczas długiego użytkowania, idealne zarówno do codziennego użytku, jak i na podróże czy wyjścia. BRITGO postawiło na innowacje i najnowsze technologie, integrując zaawansowany system redukcji szumów, który filtruje niepożądane dźwięki i podkreśla klarowność głosów oraz ważnych dźwięków. Dzięki temu możesz cieszyć się wyraźnymi rozmowami i lepszym odbiorem dźwięku w hałaśliwych środowiskach, czy to oglądając telewizję, korzystając z tabletu lub smartfona, czy podczas codziennych czynności. Urządzenie jest kompatybilne ze wszystkimi rodzajami sprzętu, co ułatwia jego integrację w nowoczesnym, aktywnym stylu życia użytkownika. Praktyczność to kolejny duży atut BRITGO. Z niemal niezauważalną wagą wzmacniacz jest naprawdę przenośny i dostarczany z kompaktowym etui ładującym, idealnym do noszenia w torbie lub kieszeni i stałej ochrony. Ponadto ulepszona technologia chipu nie tylko zapewnia czystszy dźwięk, ale także optymalizuje zużycie energii, gwarantując dłuższą żywotność baterii i mniej zmartwień o jej ładowanie. Numer 2. DELMICURE. Bezprzewodowe urządzenie audio DELMICURE to zaawansowane i wygodne rozwiązanie dla tych, którzy chcą poprawić swoje doznania słuchowe z najwyższą jakością i pełną swobodą ruchu. Inteligentna technologia redukcji szumów połączona z najnowszym cyfrowym rdzeniem gwarantuje naturalny i wyraźny dźwięk przez cały czas, pozwalając cieszyć się rozmowami, muzyką lub dźwiękami otoczenia z wyraźnością nawet w bardzo hałaśliwym środowisku.
DELMICURE wyposażyło to urządzenie w zintegrowany cyfrowy chip CIC, który optymalizuje czystość dźwięku i skutecznie redukuje uciążliwe szumy, pozwalając głosowi i ważnym dźwiękom być zawsze odbieranym z pełną wiernością. Projekt urządzenia zawiera 4 różne tryby użytkowania i regulowane poziomy głośności, aby każdy użytkownik mógł dostosować doświadczenie do swoich potrzeb i preferencji, dopasowując się zarówno do cichych, jak i zatłoczonych miejsc. Zaprojektowane z myślą o codziennym komforcie i praktyczności, urządzenie DELMICURE jest lekkie i łatwe w noszeniu, z wygodnym dopasowaniem, które nie powoduje dyskomfortu, umożliwiając długotrwałe użytkowanie bez zmęczenia. Dołączona stacja ładująca zapewnia, że urządzenie jest zawsze gotowe do pracy przez cały dzień, z ładowalną baterią oferującą dużą autonomię i spokój ducha. Numer 3. BRITGO GO. Ładowalne urządzenie słuchowe BRITGO to idealne rozwiązanie dla tych, którzy chcą poprawić swoje doznania dźwiękowe z komfortem, zaawansowaną technologią i designem przemyślanym na codzienne użytkowanie. Ten model, dyskretnie noszony za uchem, został zaprojektowany, aby zapewnić maksymalną lekkość i wygodę, umożliwiając długie noszenie bez powodowania dyskomfortu. BRITGO zwróciło szczególną uwagę na łatwość obsługi, integrując przycisk obrotowy, który pozwala łatwo regulować głośność i częstotliwość, dostosowując się do potrzeb słuchowych użytkownika w różnych środowiskach. Autonomia to kolejny atut tego urządzenia, dzięki wbudowanemu portowi USB i ładowalnej baterii, które pozwalają na wygodne ładowanie w dowolnym czasie i miejscu, zapewniając ciągłe i nieprzerwane działanie. To szczególnie przydatne dla osób prowadzących aktywny tryb życia lub często podróżujących, którzy mogą zapomnieć o jednorazowych bateriach i polegać na efektywnym i wygodnym ładowaniu. BRITGO wbudowało technologię redukcji szumów i echa, umożliwiając cieszenie się wyraźniejszymi rozmowami i lepszym zrozumieniem w hałaśliwych miejscach, czy to podczas oglądania telewizji, korzystania z tabletu lub smartfona, czy w każdej sytuacji społecznej. Numer 4. JINGHAO. Wzmacniacz dźwięku JINGHAO to doskonałe rozwiązanie dla tych, którzy chcą poprawić swój słuch wygodnie, dyskretnie i indywidualnie, zarówno w hałaśliwym otoczeniu, jak i podczas oglądania telewizji czy codziennych rozmów. To małe urządzenie zostało zaprojektowane tak, aby harmonijnie i niemal niewidocznie dopasować się do ucha, umożliwiając długotrwałe noszenie bez uczucia dyskomfortu lub zwracania na siebie uwagi. Jego kompaktowy rozmiar oraz funkcja wyciągania kabla ułatwiają wkładanie i wyjmowanie, zapewniając praktyczność i niezależność nawet nowym użytkownikom.
JINGHAO kładzie szczególny nacisk na komfort użytkownika, dostarczając różne wymienne końcówki douszne, które zapewniają idealne dopasowanie do indywidualnych potrzeb. To nie tylko zwiększa komfort, ale także pomaga zoptymalizować jakość dźwięku i zredukować niechciane szumy. Regulacja głośności jest łatwo dostępna dzięki regulowanemu tłokowi, pozwalając dostosować intensywność dźwięku w każdej chwili, zapewniając spersonalizowane i przyjemne doznania słuchowe niezależnie od otoczenia. Zasilanie zapewnia bateria cynkowo-powietrzna gwarantująca niezawodne i stałe działanie, idealna dla tych, którzy szukają prostego, ale skutecznego urządzenia bez konieczności częstego ładowania.